Hula, hula, wiatr zimowy, wicher duje w twarz.
Wyobraź sobie faceta.
Chyba wiesz, co masz robić, co?
Wiesz, co masz zrobić.
Oczywiście.
To jest jednym z twoich sąsiadów.
Trzeba chyba będzie znowu zawiadomić milicję.
On jest chytry. My będziemy bardziej.
Nie dowie się nikt.
To idiota!
No on musi zrobić błąd.
Większego idioty to nie widziałem, jak żyję!
No? No, namyślił się pan, że tak powiem.